Długo szukałaś miłości, lecz wszystkie kobiety rorokami okazały się. Postanowiłaś poskładać mnie, oddałaś mi twoje serce, dziękuję za najważniejszą część. Nienawiść do zła to sprawiło, że moja dobra postać zniszczyła się. Byłam niewinna, nieważna dla twoich złych ludzi, że w szpitalu czternaście i piętnaście lat miałam. Patrzyłam na oprawców, chcąc powiedzieć nie, lecz łapą zatkał usta ma, teraz życie straciło sens. Wierzę, że znów znajdę cię. Jesteś moją jedyną dziewczyną, bez ciebie muzyko, moje życie by nie istniało. Ty nadajesz memu życiu sens. To dzięki tobie z uśmiechem na twarzy budzę się. Jesteśmy idealnie dopasowanym zespołem. Lavender Music Healthy Music Music. Na przeszkodzie do spełnienia marzeń stoi tylko talentu brak. Czy głos się naprawi, będę próbowała i szans. Chcę być z tobą na zawsze razem, tak jak za młodych lat. A ten przepełniony złem świat, niech je chce ważący nam zła, nasze dobro i tak wygra. Jestem smutkiem i łzą, ty jesteś szczęściem i uśmiechem. Nie powstrzymają nas. Naszej miłości nadejdzie czas, nie powstrzymają nas. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, Fioletowe gwiazdy. Nie pokonuje rozłąka czy śmierć. Nie pokonuje rozłąka czy śmierć. Bez ciebie muzyka, moje życie by nie istniało. Ty nadajesz memu życiu sens. To dzięki tobie z uśmiechem twarzy budzę się. Jesteśmy idealnie dopasowanym zespołem. Lavender Music Healthy Music Music. Na przeszkodzie do spełnienia marzeń stoi tylko talentu brak. Czy głos się naprawi, będę próbowała. Ile szans chcę być z tobą na zawsze, tak jak za młodych lat. Ten przepełniony złem świat. Niech Eryk wyrządza nam zło. Nasze dobro i tak wygra. Jestem smutkiem i łzą. Ty jesteś szczęściem i uśmiechem. Nie powstrzymają nas. Naszej miłości nadejdzie czas. Nie powstrzymają nas, ponieważ jesteśmy niepowstrzymane jak miłość, która w sercu płynie do nut, jak przeszywa żyła słuch. Nieważne, czy mamy talent, czy nie, osiągniemy ciężką pracą i miłością do muzyki nasz cel. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Nie pokonaje rozłąka czy śmierć. Ponieważ jesteśmy niepowstrzymane jak miłość, która w sercu płynie do nut, jak przeszywa żyła słuch. Nieważne, czy mamy talent, czy nie, osiągniemy ciężką pracą i miłością do muzyki nasz cel. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy.
Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Wiesz, że nigdy o tobie nie zapomnę. Nie umiałabym wytrzymać bez ciebie nawet jednej chwili, ty zawsze jesteś przy mnie w wizjach. Odwiedzasz mnie, czuję, słyszę, widzę cię. To takie realne, więc żyję tym snem. Naprawdę ważne, tylko ty jesteś dla mnie wszystkim. Tylko ciebie mam, a teraz śmierć rozdzieliła nas. Wierzę, że za wiele lat nadejdzie dzień, gdy w niebie, kochanie, spotkamy się, jesteś moją jedyną dziewczyną. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Ponieważ jesteśmy niepowstrzymane, jak miłość, która w sercu płynie do nut, jak przeszywa żyłę słuch. Nieważne, czy mamy talent, czy nie, osiągniemy ciężką pracą i miłością do muzyki nasz cel. Fioletowe gwiazdy, fioletowe gwiazdy, nie pokona je rozłąka czy śmierć, nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy, zawsze razem za życie i po śmierć, po śmierć. Ten przepełniony złem świat, niech i chce tyran wyrządza nam zła. Nasze dobro i tak wygra. Jestem smutkiem i łzą, ty jesteś szczęściem i uśmiechem. Nie powstrzymają nas. Naszej miłości nadejdzie czas, nie powstrzymają nas. Fioletowe gwiazdy, Fioletowe gwiazdy. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy. Fioletowe gwiazdy. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Nie pokona je rozłąka czy śmierć. Fioletowe gwiazdy.